Right down here?
Schodzimy na dół?
Please, after you. So there's a top secret weapons factory under our feet.
Pod pralnią była fabryka broni.
It's making a lot of noise.
Tak.
How did they not know it was there?
Hałas musiał być spory, nikt się nie zorientował?
We needed this laundry machine that was supposed to work the whole day long
Pralki chodziły na okrągło, zagłuszając to, co działo się pod ziemią.
I see.
to make a noise, to cover the noise that might have come.
Th- this makes a lot of noise?
Naprawdę tak hałasowały?
While working, it makes noise,
Bardzo.
Really?
undoubtedly.
Let me see.
Sprawdźmy.
Ah, there we go.
Rzeczywiście.
So that's the noise that's covering up the factory.
Mogły zagłuszyć wszystko. Niezłe rozwiązanie.
Absolutely so.
That does a good job of it.
As part of their cover operation, the kibbutz opened a simple shop and took in laundry from British officers.
Pralnia, która przyjmowała odzież brytyjskich żołnierzy, okazała się znakomitą przykrywką.
You were doing the laundry of the British that you were trying to prevent from knowing this.
Opieraliście Brytyjczyków, żeby ukryć podziemną fabrykę. Tak, i byli zadowoleni z naszych usług.
Yes, they were very satisfied because we did a very good job.
What would have happened to you if you'd been found out?
Gdyby was nakryli, zostalibyście aresztowani?
They would have jailed you. They would have.
More, more, probably more than that, because there was, there was death penalty for the creation of armament.
Sądzę, że skazaliby nas na karę śmierci.
So you're talking about seventeen-year-old kids.
Niektórzy pracownicy nie byli pełnoletni.
seventeen till you were the oldest, twenty-two?
Najstarsi mieli dwadzieścia dwa lata.
I was amongst the oldest.
Ja byłem najstarszy.
The young people's lives depended on keeping this factory hidden under the surface of everyday life.
Życie tych ludzi zależało od utrzymania istnienia fabryki w ścisłej tajemnicy.
Whoa, look at that.
Spójrzcie, niesamowite.
It's so cool. Look at that.
We were used to do it very fast in those days, Mm-hmm, sure.
W tamtych czasach poruszałem się znacznie szybciej.
That it shouldn't have taken a long time.
This is a total front.
Czuję się jak na froncie.
It's amazing.
Niesamowita historia.
This is an incredible story. This is incredible.
It's about eight meters below the surface.
Niewiarygodne. Jesteśmy osiem metrów pod ziemią.
Eight meters below, so about twenty feet below.
Czyli jakieś dwadzieścia stóp.
This is the space set up just as it was in those days.
To miejsce wygląda tak jak przed laty?
Exactly.
Tak.
The laundry covered an entire shaft down to the bullet factory.
Pralnia ukrywała sekretne wejście do podziemnej fabryki broni.
Backing onto the laundry and covering a second entrance to the lower chamber was a bakery.
Drugie wejście znajdowało się na terenie pobliskiej piekarni.
The concrete walls and ceiling of the seventeen hundred square foot factory were reinforced with iron to support the weight of the buildings above.
Ściany i sufit fabryki były betonowe i dodatkowo wzmocnione licznymi zbrojeniami.
And what were you making down here?
Co produkowaliście? Amunicję, między innymi naboje do stenów.
Ammunition, only one item, that's bullets for the, for the, for the Sten gun.
The Sten was a machine gun invented by the British in the Second World War.
Sten to angielski karabin maszynowy używany już podczas drugiej wojny światowej.
It was cheap and easy to mass-produce and fired over five hundred rounds per minute.
Był stosunkowo tani i łatwy w produkcji. Wystrzeliwał pięćset pocisków na minutę.
The Sten used nine millimeter bullets called parabellums.
Nabojem było dziewięciomilimetrowe parabellum.
Shlomo and the others at the factory manufactured more than two million bullets, entirely in secret.
Szlomo i jego pracownicy wyprodukowali tu dwa miliony sztuk amunicji. Wszystkie te wysiłki miały wypełnić przepowiednię Ezechiela o powrocie wygnanego narodu na dawne ziemię i powstaniu nowego Izraela.
All in an effort to fulfill the Old Testament prophecy of Ezekiel to gather up the Jews and build the nation of Israel.
This came about in nineteen forty-five.
Był rok tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty, kończyła się druga wojna światowa.
That was the end of the Second World War. Our people started to understand that there is a possibility, probably a slight possibility, that it will be To create the state of Israel after the Second World War,
Żydzi uświadomili sobie, że pojawiła się historyczna szansa na stworzenie państwa Izrael. Po wojnie,
Okay.
after the Holocaust.
po Holokauście.
It will be entirely different because we, ha-, we will have to face the armies of the neighboring Arab countries.
Ale rzeczywistość była inna. Musieliśmy stawić czoło armiom naszych arabskich sąsiadów.
Okay. You knew you would be under attack.
Baliście się napaści.
Israel now has one of the most powerful armies in the world and is still surrounded by bitter enemies.
Obecnie Izrael posiada jedną z najpotężniejszych armii na świecie, jednak w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku izraelscy osadnicy byli praktycznie bezbronni.
But in nineteen forty-five, the Jewish settlers were practically unarmed. The men and women of the Ayalon kibbutz decided to do something about it.
Mieszkańcy kibucu Ayalon zbudowali więc fabrykę broni i przemycili z Polski odpowiednie maszyny.
They built the weapons factory with their bare hands and smuggled in bullet-making machinery from Poland.
Tell me how it works.
Proszę mi opowiedzieć, jak przebiegał proces produkcji.
I mean, tell me what you do to make a bullet.
Well, the whole thing is on electricity, and it has done a lot of noise when it was working.
Maszyny miały napęd elektryczny. Czyniły straszliwy hałas.
Whoa. All right.
Tak to wyglądało?
So this is actually how it worked.
Yeah, yeah.
So these are what came of that raw metal is eventually straight, stretched and punched into a, into a
W tym miejscu wycinano naboje i łuski.
Then, then you have to, to cut the size
bullet as we know it.
Tak, widać tu różne rodzaje
exactly
Mm-hmm.
otworów.
of, of the bullet, where to circumcise the bullet to, to get it to, to the rear.
Tutaj obrzezywano naboje.
Circumcise the bullet.
Obrzezywano.
So all along this line of machinery, there are girls and boys, young men, women,
Pracowali tu młodzi robotnicy, dziewczęta i chłopcy.
That's right.
working in a process they never even knew how to do before they end up in a top secret situation.
Dla bezpieczeństwa każdy znał tylko jeden etap procesu produkcji. W pobliżu stacjonowali Brytyjczycy, ale największe niebezpieczeństwo stanowiła sama fabryka.
Above ground, there were thousands of British paratroopers stationed nearby, but the greatest danger was inside the factory itself.
If anything would have gone wrong here, there was no exit.
Gdyby coś poszło nie tak, nie było stąd ucieczki.
And, and walls to keep it in.
This could have, this could have exploded and, and, and killed everyone inside, because
Podczas wybuchu zginęlibyśmy wszyscy.
So likely.
we are dealing here with powder, with, with, with dynamite.
Było tu mnóstwo prochu i dynamitu.
The bullets still had to be tested, so just a few feet away from the gunpowder, they set up a shooting range.
Naboje musiały być testowane, dlatego tuż obok zbudowano strzelnicę.
So this is your own shooting range.
To twoja prywatna strzelnica.
Every day, the quality of the product is being tested down here,
Tutaj sprawdzałeś naboje, które produkowano w
That's right,
<laughs>
fabryce.
that's, that's right.
right inside your own factory.
To było niebezpieczne.
And uh, to my mind, it was too dangerous.
In spite of all the risks, there were no fatal accidents in Ayalon, and they were never caught, a testament to the detailed planning of this subterranean operation.
Mimo ryzyka w Ayalon nigdy nie wydarzył się wypadek. Tę podziemną operację dopracowano w najdrobniejszych szczegółach.
They even had a sunbed to make it appear as if the workers had been outside, not in an underground factory.
Były tu nawet kwarcówki, żeby nie widać było bladości pracujących pod ziemią robotników.
Unbelievable. Every detail you had to be worried about.
Zadbaliście o wszystko.
The slightest suspicion could have been the end of all of us.
Mógł nas zdradzić nawet najdrobniejszy szczegół.
You were living a spy movie.
Czuję się jak w filmie szpiegowskim.
But this was part of our life. I mean, at that time, we were living because we, we knew it's our job that has to be done,
To był wymóg czasów, w jakich przyszło nam żyć. Musieliśmy wykonać robotę, która do nas należała.
Mm.
and we did it.
I czerpaliśmy satysfakcję z tego, że robimy coś, co zapewnia nam przetrwanie.
Getting the satisfaction that we are doing something that we knew is important for our survival.
Awesome.
Imponujące.
For thousands of years, prophets have shaped the nation of Israel, from the promise of a savior to warnings of warfare and predictions of the future of mankind.
Przepowiednie kształtowały dzieje Izraela od tysięcy lat. Przewidywały nadejście Zbawiciela, krwawe wojny i dalszą przyszłość ludzkości.
The ancient prophets are long gone, but as we move further into the twenty-first century, their visions still haunt the future.
Niektóre już się wypełniły, inne, budzące grozę, mają się dopiero spełnić.